Madera to obszar wyjątkowy nie tylko dlatego, że znajdują się tutaj nietypowe, niespotykane nigdzie indziej gatunki roślin czy ptaków. Jest wyjątkowa również dlatego, że musi być energetycznie w 100% samowystarczalna. To tutaj produkuje się energię na potrzeby całej wyspy i tutaj się ją konsumuje. Dlatego też od 2017 roku, aby zaprzestać wykorzystywania przede wszystkim, tak jak ma to dzisiaj miejsce w 90% energii produkowanej ze źródeł kopalnianych, Madera bierze udział w programie pod nazwą SMART. Program ten, który jest realizowany również w dwóch innych obszarach wyspiarskich Unii Europejskiej, takich jak Orkady należące do Szkocji czy duńskie Samsø, polega przede wszystkim na tym, że za pomocą 9 nowoczesnych technologii wyspy te mają się stać nie tylko samowystarczalne energetycznie, ale przede wszystkim mają polegać na źródłach odnawialnych. To będzie generowało oczywiście potrzebę zaimplementowania i zainstalowania centralnego systemu zarządzania elektroenergetycznego. Wymaga to również zainstalowania zupełnie nowych mocy energetycznych, które pozwolą wszystkim tym obszarom wyspiarskim, w tym między innymi Maderze, na produkowanie energii ze źródeł całkowicie czystych. W tym celu między innymi w tym momencie na Maderze przeprowadza się modernizację istniejącej elektrowni szczytowo-pompowej, która ma zwiększyć swoją moc trzykrotnie i dzięki temu Madera z 90% produkowanej obecnie energii głównie ze źródeł kopalnianych zredukuje tą produkcję do 50%. Połowa energii produkowanej na Maderze od 2021 roku ma pochodzić ze źródeł odnawialnych. Tę historię małej portugalskiej oceanicznej wyspy na pewno warto obserwować. Ciekawe, jak się ona zakończy.